W szkole podstawowej w Radziądzu ewakuowano dzieci i pracowników po tym, jak kilkanaścioro uczniów poczuło się źle. Te same objawy nudności, bóle brzucha i głowy zgłosiło łącznie 13 dzieci i jedna osoba dorosła. W szkole zamontowany jest piec gazowy, to też pierwsze podejrzenia padły na tlenek węgla. Dyrektor szkoły zarządziła ewakuację i wezwała służby ratunkowe. Między innymi do Radziądza udali się strażacy z Komendy Powiatowej w Rawiczu.
Było podejrzenie wykrycia czadu. Czy te podejrzenia się potwierdziły?
Na tę chwilę nie możemy tego potwierdzić. Nasze czujniki, które żeśmy użyli razem z zastępami z Trzebnicy, nie wykryły tutaj żadnego stężenia tlenku węgla.
Akcją kierowali strażacy z Trzebnicy.
Została przeprowadzona ewakuacja 53 osób, 14 osób, w tym jedna dorosła, została przejęta przez zespół ratownictwa medycznego.
Po pewnym czasie u większości dzieci objawy zatrucia ustąpiły. Na obserwację szpitalną ratownicy medyczni zakwalifikowali trójkę najgorzej czujących się dzieci.
Jedno dziecko trafiło, czy pojechało po prostu z karetką do szpitala. Pozostałe zostały zabrane już przez rodziców.
Na miejsce przyjechała także jednostka ratownictwa chemicznego z Wrocławia, która jednak nie wykryła w szkole żadnego szkodliwego czynnika.
Koledzy tutaj z ratownictwa chemicznego po przyjeździe z wszelkimi możliwymi posiadanymi przez nas przyrządami wykrywczymi nie wykazali przekroczenia jakiegoś medium.
Dzisiejsze zajęcia w szkole podstawowej w Radziądzu zostały odwołane.